Minecraft. Urocza gra, która wyzwoli twoją kreatywność, pozwoli wyrazić siebie i przeżyć niesamowite przygody. Jest to też jednak gra, która jak mało która skrywa w sobie wiele niepokojących historii i mitów, o których spokojnie można by mówić cały dzień. Dziś przyjrzymy się serii A R G, która wywodzi się właśnie z niepozornego Minecrafta i która opowiada nam bardzo ponurą historię. Historię o obsesji i szaleństwie. A we wszystkim z tej strony Pio, a przed wami Don't Look at the Moon. Nie patrz na księżyc. To A R G przykuło moją uwagę dzięki filmowi autorstwa R T sześćdziesiąt, opublikowanego na początku tego roku, który zgrabnie przeanalizował całą sprawę, więc oglądając go stwierdziłem, że hej, ja też mogę nagrać o tym śmiesznym horrorze w Minecrafcie. Tym bardziej, że trzy tygodnie temu dostaliśmy kolejny update, którego R T sześćdziesiąt jeszcze nie omówił. Tak czy siak zachęcam do obejrzenia jego filmu, bo gość fajnie opowiada. Ale do rzeczy. Wszystko rozpoczyna się, gdy użytkownik Probot siedem cztery osiem na Reddicie pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wrzucił ogromny iceberg tyczący się Minecrafta. Ponad trzysta czternaście wpisów na dziewięciu warstwach, coraz bardziej niszowych faktów i teorii o tej uroczej grze, spisane i skatalogowane w jednym miejscu. Probot upewnił się, że dostaniemy też dokument tłumaczący mniej więcej każdy wpis, jednak jeden z nich nie pasował do reszty. Ostatni wpis na samym dole góry lodowej. Nie patrz na księżyc. W dokumencie został opisany tak. Nie do końca chodzi tu o niepatrzenie na księżyc. Istnieje pogłoska, że w Minecrafcie jest kod, który sprawdza, czy patrzysz aktualnie na księżyc i przeprowadzono parę eksperymentów w tym temacie. Niektóre z nich zakończyły się tragicznie. Cieniste byty, podpalenie, zepsucie świata. Co brzmi trochę jak przedziwna creepypasta. Tak czy siak, zdecydowałem się samemu to przetestować. To w sumie prawda, to bardzo brzmi jak creepypasta pokroju Sonic Exe albo Slendermana. Buhu, straszne rzeczy dzieją się z moją grą, bo spojrzałem na księżyc. Czy to oznacza, że pomyliłem się i ten wątek jednak będzie tani i cringe'owy? Spójrzmy, gdzie poniesie nas odnośnik w tekście. Link prowadzi nas na playlistę na YouTube, na kanale Legend Finder. Mimo że nie mamy bezpośredniego połączenia między Probotem a Legend Finderem, na potrzeby researchu zakładam, że to jedna i ta sama osoba. Na playlistę składa się dziesięć filmów, przy czym większość zatytułowana jest nazwą przeprowadzonego eksperymentu. Zegarek wariuje, gdy popatrzysz na księżyc. Spójrz na księżyc przy wyjściu z jaskini. Idź do endu dokładnie o północy. Patrz na księżyc przez całą noc. Update vid dwa zero dwa zero jeden zero jeden dwa jeden pięć cztery dwa zero dziewięć jeden. Typowe nazwy filmików. Zazwyczaj prezentują dokładnie to, co widnieje w ich tytule.
Pierwsza rzecz na liście, którą testuję. Zegar powinien losowo obracać się, gdy patrzysz przez jakiś czas na księżyc, a potem blokujesz widok ścianą. Nie wygląda, żeby zadziałało. I rzeczywiście, pierwszy film trwa osiemnaście sekund i udowadnia, że ta teoria to tylko mit bez pokrycia. Podobnie dzieje się w drugim filmie, w którym... Wow, moment, co jest? To nie jest nagrywane na komputerze. Co się stało? Wpis drugi. Przerzuciłem się na aparat w telefonie, bo następne parę eksperymentów na liście nie mówią konkretnie, co się stanie, kiedy je przeprowadzisz. W najgorszym wypadku gra się wykrzaczy i pewnie stracę nagranie. Wątpię jednak, że cokolwiek się stanie, bo raczej wielu osobom przydarzyłoby się to już przez przypadek. I rzeczywiście, drugi eksperyment polega na patrzeniu na wschodzący księżyc z wyjścia z jaskini, co zostałoby udokumentowane już wielokrotnie wcześniej. W końcu to nie jest nic rzadkiego. Poza tym, że autorowi filmu łapa trzęsie się, jakby była opętana, to nic w tym filmiku nie ma dziwnego. Księżyc wschodzi i tyle. W trzecim filmie jednak dzieje się coś niespodziewanego. Wejdź do endu dokładnie o północy. Pomyśleć można, że to kolejna pogłoska i nic się nie wydarzy. Jednak gdy na zegarku pojawia się równo północ, a Legend Finder wskakuje do portalu, wymiar endu okazuje się być całkowicie ciemny. Ale to równie dobrze mógłby być przypadek, prawda? Glitch renderowania, a nie dodatkowa linijka kodu w Minecrafcie, ani broń Boże opętana kopia gry. Następny film upewnia nas, że ta nadzieja jest jednak płonna. Patrz na księżyc przez całą noc. Tak jak w tytule, przez prawie dziesięć minut Legend Finder patrzy na księżyc w nocy w Minecrafcie. Gdy księżyc jednak już zachodzi, komputer crashuje się całkowicie, tak jak wcześniej przewidywał. Czwarty wpis. Najdłuższy. Nie wiem, czy końcówka była przypadkowa, ale jeśli tak, wyczucie czasu było idealne. Nie mam zielonego pojęcia, co się stało. Gdy ponownie odpala Minecrafta, zamiast normalnego świata zastaje taki widok. Tak, to coraz bardziej przypomina typową spooky creepypastę, w której jego gra jest zainfekowana i coś z niej wyjdzie i zabije głównego bohatera. Uuu. Tym bardziej, gdy zbliżymy się trochę do ekranu i zobaczymy tego dziwnego ludka spacerującego po wzgórzu. Doprawdy, przerażająca historia. Ten film nie opublikował się prawidłowo. Przepraszam. Po tym jak moja gra się skraszowała i zrestartowałem komputer, opublikowałem filmy i zdecydowałem się sprawdzić, co z grą. Świat poszedł w diabły, ale wczoraj zrobiłem jego kopię zapasową, gdyby stało się coś podobnego. Kopia też była zepsuta. Nie wiem czemu. Nie wiem, co jeszcze na moim dysku zostało dotknięte. Straciłem świat. Wszystko zniknęło. Chyba nie zamierzam tworzyć nowego świata survival. Musieliśmy naprawić biurko.
Hmm. O ile sam efekt eksperymentów przywodzi na myśl kiepską pastę, to opis filmu i to, co dzieje się później, sprawia, że nie jest mi za bardzo do śmiechu. Niedokończone. Ten projekt nie został nigdy ukończony. Mam nadzieję, że zrozumiecie. Ten film to dziewiętnaście sekund ciemnego pomieszczenia w Minecrafcie, którego ściany pokryte są ramkami z zegarami. Nic poza tym. Kolejny film to zwykłe nagranie gry, w którym Legend Finder przez chwilę spaceruje dookoła, a następnie patrzy na niebo. Co dziwne, nie ma na nim księżyca, mimo że ewidentnie próbuje go znaleźć. Następnie schodzi w kierunku jaskini, a w ostatniej sekundzie filmu w jego pasku ekwipunku pojawia się zegar wskazujący północ. To tym bardziej potwierdza, że księżyc powinien być jasno widoczny na niebie, jednak nie było go tam, gdy bohater spojrzał w górę. W opisie czytamy: będzie ciemno. Ostatnie trzy filmy nazwane są tak samo. Patrz na księżyc przez całą noc. Pierwsze dwa z nich są względnie normalne. Legend Finder podąża kursorem za księżycem przez całe dziesięć minut trwania nocy w Minecrafcie. Jednak nic się nie dzieje. W opisie obu z nich czytamy: może to był błąd. Ostatni, trzeci film, mimo że nazywa się tak samo, trwa niecałe dwie minuty. Czy to był błąd? Bohater zdaje się, że stracił już chęci. Nie podąża nawet myszką za księżycem, jedynie patrzy się pusto w przestrzeń. A trzęsąca się kamera powoli obraca się ku dołowi, jak w jakimś chorym transie. I to tyle. Cała historia, a raczej jej brak. Człowiek podążający za legendą o księżycu w Minecrafcie kończy w niewyjaśniony sposób, zaledwie dotykając horroru czyhającego pod powierzchnią. Nie no, żartuję sobie. Oczywiście, że to nie koniec. Kanał Legend Findera ma o wiele więcej filmów niż te dziesięć. Scrollując na sam dół znajdziemy gameplaye i nawet śmieszne shitposty. Ale przede wszystkim dużo krótkich filmów, które okazuje się, że pasują idealnie w miejsce naszej układanki. Większość z nich albo zatytułowana jest vid i data nagrania, albo nie mają tytułów, albo ich tytuły to Widzę go i nie widzę go. Cała akcja tej serii dzieje się w roku dwa tysiące dwudziestym. Zaczyna się dwudziestego ósmego września wraz ze wrzuceniem eksperymentu z zegarkiem, a kończy się trzydziestego pierwszego grudnia z ostatnim eksperymentem z patrzenia na księżyc przez całą noc. Gdy porównamy daty wszystkich tych filmów, ich chronologia nagle pokazuje nam dość przerażającą opowieść. Cofnijmy się trochę. Do filmu Niedokończone. Po ponad miesiącu po wrzuceniu tego filmu, Legend Finder nagrał kolejny, w którym łazikuje po osiedlu i zdaje się, że próbuje patrzeć w niebo. Jednak światło z pobliskiego placu zabaw i chmury sprawiają, że nie może dostrzec ani księżyca, ani gwiazd. Następnego dnia nagrywa film jeden jeden trzy zero dwadzieścia, w którym okazuje się, że świat robi go w chuja i nawet w Minecrafcie nie może zobaczyć księżyca.
Tego samego dnia ponownie wychodzi na dwór i na nowo szuka księżyca na niebie, jednak bezowocnie. Film kończy się ujęciem z perspektywy leżącej na ziemi kamery. Na dworze jest już jasno, co oznacza, że Legend Finder musiał przez całą noc szukać księżyca. Bezowocnie. Dwa dni później dostajemy serię siedmiu filmów pod rząd, dzień w dzień. Widzę go, widzę go, widzę go, nie widzę go, nie widzę go, widzę go. Gdzie? I są one dokładnie tym, czym sądzicie, że są. Parę sekund, w których autor chaotycznie pokazuje kamerą, że księżyc istnieje, widzi go, odnalazł go. Potem znowu znika mu z oczu w ciemności. Światło latarni sprawia, że nie widzi go. Potem znowu go widzi, a potem znika sprzed jego oczu na zawsze. Jeśli jeszcze się tego nie domyślacie, horrorem w tej serii nie jest fakt tego, co dzieje się w Minecrafcie, a co dzieje się poza nim, co dzieje się w umyśle autora. W jakiś sposób, na przestrzeni zaledwie trzech miesięcy, jego obsesja na punkcie pikselowego księżyca rozwinęła się z poziomu testowania jego dziwnych właściwości w grze do obsesyjnego pilnowania nieba w prawdziwym życiu, czy aby na pewno księżyc nadal na nim jest. Następny film nie ma tytułu. Bohater chodzi w nim po wcześniej wydeptanych śladach w śniegu. Sześć dni później nagrywa kolejną serię filmów. Widzę go, widzę go, nie widzę go, nie widzę go, widzę go. Zakończony kolejnym filmem bez tytułu. Tu jednak pojawiają się pewne zmiany. O ile w pierwszym i drugim widzę go, mamy sześć sekund księżyca, a w kolejnych dwóch nie widzę go mamy jak wcześniej nagrania przedstawiające puste niebo i ewentualnie jakieś przedmioty z okolicy typu światło drogowe, to kolejny film o tytule Widzę go trwa cztery minuty i przedstawia najpewniej samego autora, skulonego w kącie, kołyszącego się w przód i w tył. Jego stan psychiczny sięga dna, a nie pomagają temu opisy filmów, w których czytamy frazy typu proszę, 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 on tu jest, spójrz na niego. Ostatnim niezatytułowanym filmem jest czterosekundowy materiał, w którym Legend Finder patrzy przez płot na zagrodzony plac zabaw. Czy to coś znaczy? Może symbolizuje jego uwięzienie we własnym umyśle, albo odgrodzenie od niegdyś bezpiecznej zabawy dziecięcej, jaką był Minecraft, która na zawsze została odmieniona, skażona i zamknięta przed nim. Pewnie nie, ale fajnie można sobie interpretować te cztery sekundy. Podczas montowania filmu przyjrzałem się trochę bardziej tym ostatnim filmikom Widzę go i nie widzę go. Tak jak wcześniej myślałem, że widać na nich niebo i lampę drogową, tak jak zasugerował w swoim filmie R T sześćdziesiąt, teraz dochodzę do wniosku i mówię to z całą pewnością, że to kadr przedstawiający drzwi i ich klamkę.
To trochę bardziej niepokojąca perspektywa, bo jakkolwiek zrozumiałem jest, że filmy Nie widzę go znajdują się w środku domu, w miejscu, w którym nie widać nieba, to następny film, Widzę go, również znajduje się w środku mieszkania Legend Findera i zdaje się on być przytłoczony czymś, jakby przeżywał silny atak paniki. Cokolwiek zrobił mu księżyc, sprawiło, że teraz widzi go nawet gdy powinien czuć się bezpieczny w swoim własnym domu. Potem mamy trzy filmy, w których Legend Finder przez całą noc obserwuje księżyc w Minecrafcie. A w trzecim z tych filmów już powoli całkowicie odpływa. A R G Don't Look at the Moon mówi o obsesji jednego człowieka. Nie jest to seria pokroju kiepskich creepypast o potworkach z gier. To bardzo subtelna seria o człowieku, który odszedł od zmysłów przez księżyc. Ale to nie koniec. Cztery tygodnie temu na kanał Legend Finder został wrzucony czterominutowy film o nazwie Update. Przypominam, że kanonicznie jego akcja dzieje się w takim razie dwa lata po wydarzeniach z eksperymentów z księżycem. Od tamtego momentu wyprowadziłem się i nie mam dostępu do swojego starego dysku twardego na chwilę obecną, ale zdobędę go niedługo. Nie sądzę, że jest na nim cokolwiek specjalnego, ale chciałem i tak pozbyć się plików z niego. Nie wiem, jak długo to zajmie. Film jest całkowicie ciemny. Nagrywany pionowo, telefonem. Legend Finder mówi na nim, że ostatni rok był dla niego ciężki. Jego przyjaciel zasugerował mu, żeby poszedł na terapię. Stwierdza, że nie był aktywny na kanale przez długi czas, bo źle służyło mu korzystanie z niego. Wszystko to mówi bardzo zlęknionym tonem, pokasłując i jąkając się co chwilę, jakby był na skraju płaczu. Dostając napad kaszlu, słyszymy, jak wyciąga z szuflady tabletki i połyka je. Chwilę zajmuje mu dojście do siebie. Przez ten czas słyszymy ciężkie dyszenie. Chłopak stwierdza, że powinien pójść na terapię. Zdał sobie sprawę, że nie dzielił się dużą ilością rzeczy z nami, cokolwiek to znaczy. Zapewne fakt tego, że jego filmy to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Nie wiem, co zrobić, ale będzie dobrze. Tyle chciałem powiedzieć. Nie zaglądałem na zewnątrz od jakiegoś czasu, bo boję się, że tutaj film się urywa. Cechą dobrego A R G jest, gdy zaciera linię pomiędzy prawdą a fikcją. Wiele komentarzy pod tym filmem zadaje sobie pytanie, czy to nadal A R G? Ciężko powiedzieć, czy to prawdziwe, czy nie. Wielu ludzi życzy Legend Finderowi, żeby doszedł do siebie. Ludzie są autentycznie zaniepokojeni. To jest dopiero przerażająca perspektywa. Co jeśli przez ten cały czas, od dwóch lat publikowanych filmów, nie obserwujemy skrzętnie tworzonej historii, a prawdziwe pogarszanie się stanu psychicznego człowieka, który przy okazji zaciekawiony jest Minecraftem? Co jeśli to wszystko to tylko jedna wielka nadinterpretacja, tak jak moja interpretacja czterech sekund filmu, które tak naprawdę nie mają sensu, a są nagraniem naprawdę chorej osoby?
Co jeśli R T sześćdziesiąt i inni twórcy na YouTube, łącznie ze mną, naświetlają po prostu historię osoby z poważnymi problemami, robiąc z tego zabawę, grę, ciesząc się cierpieniem innego człowieka? To jest dopiero przerażająca perspektywa i chyba najstraszniejsza część tego A R G. Ale w gruncie rzeczy to nadal raczej tylko A R G, tak w ramach uspokojenia dla was. Pod filmem autorstwa R T sześćdziesiąt analizującym serię, Legend Finder sam skomentował: dobry film, więc na pewno jest świadomy, jak ludzie postrzegają jego serię. Po drugie, bardziej oczywiste, ta seria jest zbyt dobrze zorganizowana, a przynajmniej taką się wydaje. Duża część filmów nagrana została dwa lata temu, a reszta posiada opisy, które idealnie wpisują się w ten schemat datowy. Mimo to seria ruszyła pełną parą dopiero pierwszego stycznia tego roku, wraz z Minecraftowym icebergiem na Reddicie. Przy czym Don't Look at the Moon zostało bardzo sugestywnie zostawione na samym, samym dole całego schematu, dosłownie aż prosząc się o zerknięcie, o co chodzi. Dotychczas, swoją drogą, zdaje się, że nie było żadnych pogłosek na temat niepatrzenia na księżyc. Wygląda na to, że zostało to wymyślone na potrzeby A R G. Jedyne, co udało mi się przy dość powierzchownym researchu znaleźć, to gościa na forum Forge Minecraft, pytającego, czy da się zrobić przedmiot, który sprawdzać będzie, czy trzymając go patrzysz na księżyc. Biorąc pod uwagę, że dopiero niedawno dostaliśmy jakiś update sugerujący, że Legend Finder ma jeszcze w zanadrzu coś, o czym nam nie mówił, to może być znak, że to A R G dopiero się rozkręca. Tak więc w gruncie rzeczy to raczej nadal tylko A R G. Raczej. Jeśli spodobał wam się ten materiał, zachęcam do zostawienia pod nim pozytywnej oceny i komentarza, co sądzicie o tym całym precedensie. Co wydarzy się dalej? Czy w ogóle coś się wydarzy dalej? Co was intryguje w tej całej historii? A jeśli jesteś tutaj nowy, to zachęcam do subskrypcji, bo oboje wiemy, że przecież tutaj wrócisz, żeby posłuchać o kolejnych przerażających historiach z najciemniejszych zakątków internetu. To było Don't Look at the Moon A R G, ja jestem Pio, do zobaczenia kiedyś.